Witajcie widzowie. Wczoraj zbudowaliśmy wieżę, która ma pięter 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
I teraz właśnie pokazuję wam balkony. Jest balkon numer 1 na pierwszym piętrze, balkon numer 2 na piętrze trzecim, balkon numer 3 na piętrze piątym i balkon numer 4, czyli ten ostatni na piętrze numer 7.
I właśnie tu się schował Pupek, który ma 2 lata. W następnym odcinku zrobimy o takim innym pupku.
Odcinek.
Tak, który jest...
I o nim też powiemy.
Tak, który będzie na właśnie zobaczenie, bo wy go pewnie nigdy nie widzieliście.
Tego też pierwszy raz widzą.
Ale następnego może jutro.
Ale może nawet zdążymy dzisiaj. Bo teraz przez kilka dni może będziemy robić codziennie odcinki, bo wczoraj też robiliśmy, czy przedwczoraj.
Bo praktycznie mieliśmy przerwę przez miesiąc.
Przez 2 miesiące.
Przez 2 miesiące. Mieliśmy inne rzeczy do robienia, ale dzisiaj...
Ale teraz wraca sezon nagrywania.
Tak. Może tak też kiedyś zrobimy, ale dopiero robimy.
A jeżeli nowi jesteście, no to zostawcie łapkę w górę, dzwonek i subskrypcję. Bo chcemy się przebić przez barierę subskrypcji, a mamy ich na razie 26. No to co to na razie, widzowie.
Jeszcze komentarz. Nie musisz subskrybować, bo... Ale możesz. Mi się...
Ale lepiej, żebyście zasubskrybowali, ale nie musicie. Po prostu dla nas byłoby miło. Do widzenia.
Do widzenia.